Taki mamy cel, pokazać się z jak najlepszej strony, zagrać swoją dobrą siatkówkę i o to będziemy walczyć i trenowałyśmy to przez cały tydzień. Pierwszy taki normalny od dłuższego czasu, żeby właśnie pokazać się jak najlepiej i wyszarpać to, co byśmy chciały. Na pewno bardzo mocna drużyna i na pewno możemy się spodziewać bardzo szybkiej gry. Tego na pewno widać, że jest to zespół, który gra najszybciej w lidze. Ale mam nadzieję, że będziemy potrafiły znaleźć na to receptę. Na pewno starałyśmy się jak najlepiej do tego przygotować i mam nadzieję, że pokażemy to na meczu. Na pewno po to przyjechałyśmy, żeby powalczyć, inaczej byśmy tutaj nie były. Zrobimy wszystko, żeby jak najlepiej wypaść i czy czujemy się silne? Na pewno jesteśmy pewne tego, że możemy dużo osiągnąć i że jesteśmy dobrym zespołem. Najtrudniejsze i najważniejsze jest pokazanie tego na boisku i mam nadzieję, że to zrobimy.
Oczywiście no, celem jest zdobycie pucharu, no tutaj nikt nie ukrywa tego. Jesteśmy zespołem, który co roku walczy o najwyższe trofea, więc między innymi Puchar Polski jest jednym z nich. Jak się czujemy? No, teraz na chwilę obecną dosyć dobrze. Mamy kilka <laughs> strat w ludziach, ale to nie, <laughs> jakoś sobie z tym radzimy. Przyjechałyśmy tutaj z entuzjazmem i gotowe do walki, więc myślę, że jutro będzie pierwszy dzień, gdzie możemy pokazać swoją siłę.
Oczywiście każda drużyna przyjechała tutaj po zwycięstwo, to jest oczywiste. My chcemy pokazać się z jak najlepszej strony, zagrać naszą dobrą grę. No i myślę, że to jest klucz do sukcesu. Po prostu też przy tym bawić się i dobrze zagrać. To będzie bardzo trudny mecz. To na pewno ten mecz będzie się różnić od dwóch poprzednich. Gramy o coś, więc dziewczyny na pewno też wyjdą i będą chciały z nami wygrać. Myślę, że to będzie naprawdę bardzo ciekawy mecz. My gramy dla kibiców. Jesteśmy tak naprawdę rozrywką dla nich. I jest to przykre, że nie możemy tutaj spotkać się z nimi na sali, ale zdajemy sobie sprawę, jaka jest sytuacja na świecie i nie mamy na to wpływu. Natomiast robi to wrażenie, to wszystko, co tutaj się dzieje i mam nadzieję, że jutro też to w jakimś stopniu nam pomoże.
Szczęśliwe, ponieważ nasz puchar, droga do tego pucharu nie była łatwa, ledwo żeśmy wygrały z Impelem Wrocław i dlatego my się cieszymy, że tutaj jesteśmy. Na pewno no, jutro będzie bardzo ciężki mecz. Każda chyba drużyna będzie walczyła, bo każda chce być w finale i no, wygra ten, kto będzie po prostu danego dnia lepszy, no bo to jest jeden mecz. Chyba wydaje mi się, że bez względu na to już kto będzie na tym boisku, no to każda z drużyn będzie walczyła, żeby być w finale tego pucharu. No na pewno tutaj budowlane też mają utrudnioną przez kontuzję Julki, natomiast my tak samo, więc tutaj no to tylko wiadomo zależy od dyspozycji dnia i tego, jak to będzie jutro wyglądało, czy stres nas nie zje, czy nie zje budowlanych, no ciężko jest powiedzieć, tak? Jesteśmy na podobnym poziomie i wydaje mi się, chyba każda z drużyn jest tutaj na podobnym poziomie i po prostu no, kto będzie lepszy, no to zwycięży.